Dobry. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj ja, Aleksandra Lert z najlepszych kursów angielskiego, będę Cię motywowała do tego, żeby jednak sobie w życiu utrudnić. Żeby sobie jednak utrudnić. Powiecie, ale jak to z własnej woli sobie życie utrudniać? A no tak. Dzisiaj opowiem o tym, jak zwiększyć swoją wartość na rynku pracy, jak zarabiać więcej, jak lepiej sobie radzić za granicą i generalnie nie tylko za granicą, ale też w Polsce, generalnie na rynku pracy międzynarodowym. A w międzyczasie wy się przywitajcie, a ja powiem, że dzisiaj pierwszy przywitał się ze mną Jarek Zaworko. Wyprzedziłeś, Jarek, wszystkie dziewczyny, które tutaj zawsze były pierwsze, najpierwsiejsze. Ty byłeś jednak najpierwsiejszy niż te pierwsze. Więc witam Cię bardzo serdecznie. Dobrze, że jesteś. Witam Anię Strużyńską, witam Anetkę Oleniacz, Michała Pańczyka. No to są ci pierwsi najlepsi. No dobra. W miarę jak nas przybywa, jest i Arkadiusz. Świetnie. Witajcie się, anioły. Pamiętajcie o tym, że to jest nasze forum dyskusyjne. Tutaj nie Aleksandra prawi morały, tylko razem, wspólnie zmierzamy ku temu, żeby było nam w życiu lepiej, żebyśmy żyli bardziej świadomie, w sposób bardziej spełniony i szczęśliwy. Witam Renatę Zarzeczną i jeszcze ostatnią Marię Busłowicz. Od razu Was teraz przywitałam. Wy wszyscy pozostali witajcie się na bieżąco, ale tak jakby wykrzykuję, wypowiadam te pierwsze osoby, zanim jeszcze zacznę, bo potem jak już zacznę mówić, to po prostu chciałabym się trzymać, słuchajcie, tego mojego głównego wątku. Wczoraj mówiliśmy o tym, żeby zrobić pierwszy krok, pierwszy mały krok w kierunku naszych marzeń, pragnień i celów. Ręka do góry, kto był wczoraj? Proszę się tutaj zgłosić, pokazać. Dajcie znać, czy byliście. To, co mnie zszokowało bardzo mocno, to jest to, że po wczorajszej porannej motywacji ja spotkałam się z dwoma moimi tutaj znajomymi, że tak to ujmę, żeby nie zdradzać kto. I wyobraźcie sobie, że one obydwie po wczorajszej porannej motywacji podjęły pierwsze małe kroki w kierunku swoich celów i marzeń. I to mnie jest i Michał mówi, że krok zrobiony. Tak! Tak jest! Tak miało być!
I to właśnie to jest rewelacyjne, że się udało zrobić ten pierwszy krok, że byliście i jakikolwiek ten pierwszy krok by nie był, czy on został zrobiony, jeżeli nie, to dzisiaj będziemy go podejmować jeszcze raz. Ja mój pierwszy krok mały też zrobiłam. Wyobraźcie sobie, że wyrzuciłam z mojej sypialni telefon, który mi służył jako budzik, ale stwierdziłam, że nie będzie elektroniki w mojej sypialni, więc dałam ten telefon na balustradę w korytarzu, a mnie miał obudzić taki stary, oldschoolowy, słuchajcie, budzik, który robi ty, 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 ty. Ale powiem wam szczerze, i też nastawiłam sobie go na wiecie, którą godzinę? Na za 15 piąta. Przestawiłam o kwadrans wcześniej. Nie uwierzycie, że ja się tak wyspałam generalnie, że ja już od 3:30 się przebudzałam, a potem już obudziłam się o wpół do piątej. Już nawet nie potrzebowałam tego budzika. Także wstałam dzisiaj jeszcze wcześniej niż planowałam i mam się z tym cudownie. Chciałabym dzisiaj podzielić się z wami niesamowicie ważnym faktem życia. Nam się wydaje, że celem naszego życia jest, żebyśmy byli szczęśliwi, żebyśmy byli spełnieni. No tak. Mhm. I też nam często się wydaje, to tak jakby, ja przypuszczam, że każdy z nas chce być spełniony. Kto chce być spełniony? Kto chce być szczęśliwy? Ręka do góry. Kto tutaj chciałby mieć więcej szczęścia, spełnienia, radości w swoim życiu? Ręka do góry. No ja bym chciała. Ale teraz pytanie, jaka jest droga do osiągnięcia tego celu? Czy będziemy szczęśliwi, spełnieni i radośni w momencie, kiedy wszystko będzie nam szło łatwo i kiedy będzie nam w życiu wygodnie i łatwo, czy wtedy, kiedy będzie nam w życiu trudno, kiedy będziemy mieć to poczucie szczęścia? I powiem wam coś szokującego, że wiecie, co daje człowiekowi największe szczęście? Nie ten święty pokój i spokój, jak jest pod dupą wygodnie, to daje nam pokój, spokój. Ale jeżeli chcesz mieć szczęście i spełnienie, to niezbędny do tego jest ci rozwój. Rozwój. Dlatego, że człowiek jest taką istotą, która ma potencjał i też predyspozycję i też często pragnienie do tego, żeby rozwijać się cały czas. A niestety bardzo często się tak zdarza, że gdzieś ta nauka, ten rozwój następuje, kiedy jesteśmy jeszcze na etapie, powiedzmy, szkoły, studiów, a potem się zatrzymuje. I zaczyna się dorosłe życie. I zaczynają się problemy, człowiek przestaje się rozwijać i zaczyna się stagnacja. I takie bieganie w kółko, jak taki chomik, co w takim kółku biega, nabiega się, nabiega, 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 wypali się totalnie i tak jakby próbuje w tym wszystkim dogonić szczęście, ale nie może go dogonić. Bo człowiek potrzebuje się rozwijać.
I żebyśmy się mogli rozwijać, to co musi być? Jeżeli mi jest w życiu łatwo i wygodnie, nic nie sprawia mi żadnych trudności, to co? To znaczy, że ja się nie rozwijam. To znaczy, że się nie uczę. Dlatego, że proces rozwoju i nauki wymaga wysiłku. I dopiero zauważcie, największe takie lekcje życiowe pochodzą z takich najtrudniejszych naszych czasów. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. To nie chodzi o to, żeby teraz chodzić i specjalnie szukać guza, żeby specjalnie szukać trudności w naszym życiu. Dlatego, że cierpienie niekoniecznie jest źródłem rozwoju. Tak? Rozwój boli. Potrzebuje nam być niewygodnie pod tyłkiem. Potrzebujemy iść pod górkę, żeby wyjść na górkę. Ale nie zawsze cierpienie przynosi rozwój. Tylko mądre cierpienie, takie cierpienie, które jest przerobione, takie cierpienie, które jest zrozumiane i tak jakby cierpienie, z którego ja wyciągam wnioski, to takie cierpienie przyniesie mi rozwój. Jest też takie cierpienie, które przynosi ludziom dużo rozgoryczenia, zgorzknienia, złości, nienawiści, smutku, frustracji, depresji. Takie cierpienie też może być. Jeżeli ja podchodzę do życia w ten sposób, że wszystkie trudności, które mi się przydarzają, a będą mi się przydarzały, bo na tym polega życie, trudności będą mi się przydarzały. I jeżeli ja, tak jak mówiłam kiedyś, you can get bitter or you can get better. Jeżeli ja postrzegam te trudności, niekiedy bardzo duże trudności, traumy wręcz, jeżeli ja postrzegam to jako coś, co mi się przydarza i wchodzę w rolę ofiary, to wtedy ja jestem bitter, to ja się staję zgorzkniała w tym wszystkim. Jestem tą osobą, która została pokrzywdzona. I tak jak mówiłam już kiedyś, to nie chodzi o to, żeby nie wypierać i mówić, o nie, nie, wcale nie jestem pokrzywdzona, tylko żeby to, co wymaga opłakania, opłakać, to, co wymaga przerobienia, przerobić, czasami być może z psychoterapeutą, a potem iść dalej i get better i wyciągnąć z tego wnioski i stać się przez to mądrzejszym i silniejszym. I teraz słuchajcie, o co chodzi? Klucz jest taki, żeby brać odpowiedzialność za swoją życie. Ja pamiętam, że w takim kluczowym momencie w mojej psychoterapii, znaczy taki moment, gdzie ja napisałam, prowadziłam pamiętnik i napisałam tam w tym pamiętniku najbardziej rozpaczliwe dla mnie stwierdzenie świata. Nikt cię nie uratuje. Ty się sama musisz uratować.
I to był akt desperacji. Ja to napisałam w największej desperacji mojego życia. Ale to była prawda. To była prawda. Ja czekałam, aż przyjedzie jakiś książę na białym koniu, uratuje księżniczka i ją będą żyć długo i szczęśliwie. Tak się nie stało. Księżniczka musiała sama się uratować. Ale tylko dzięki temu księżniczka mogła stać się mądrzejsza i silniejsza. Chodzi o to, żeby brać odpowiedzialność za swe. Żeby po prostu stwierdzać, żeby brać, żeby poczuwać się do swego, nie? To jest moje życie, ja biorę za nie odpowiedzialność. I powiem wam szczerze, że jest bardzo trudno pozbyć się swojej listy tego, do obwiniania. Jak się pobiją dzieci, nie? Albo jak ktoś coś zepsuje albo rozwali, powie, kto to zrobił? To nie ja! To nie ja, nie? I bardzo wiele osób dorosłych też żyje w takiej mentalności, to nie ja, nie? To nie ja zepsułam, to ona zaczęła. Tak, trzasnęłam ją w pychol, ale to ona zaczęła, ona jest winna. To ona jest winna, to on, to on, to ona. Ja też miałam w moim życiu całą taką listę do obwiniania. To nie ja. To środowisko, w którym ja dorastałam, to nie ja, to nie moja wina w ogóle. To on, to mój partner, to nie wiem, to moje dzieci, to moja mama, to sąsiadka, to koleżanka, to system, to okropne państwo. No i co to mi daje? Nic mi to nie daje. Jak dopiero musisz się wyzbyć tej swojej listy do obwinienia. Niektórzy mają listę do zrobienia, nie? To do list. Tutaj dzisiaj muszę zrobić to i to i to i to do zrobienia, a inni mają swoją listę do obwinienia. Do obwinienia. Renata, mówisz, ja mam odwrotnie. No, nie ukrywajmy, słuchajcie, że ja też bardzo przy tym wszystkim winiłam siebie też za wiele rzeczy, owszem, ale to właściwie to nie chodzi o obwinianie, nie? Żeby kogokolwiek obwiniać. Nawet teraz, kiedy ja coś zawalę, absolutnie w żadnym momencie nie obwiniam się. Biorę odpowiedzialność za swe. Nie chodzi o to, żeby się obwinić, tylko żeby wziąć odpowiedzialność. A odpowiedzialność oznacza, że ja ponoszę konsekwencje moich decyzji oraz braku tych decyzji. Że jeżeli ja nie podejmę decyzji o zmianie, to dalej będę ponosić konsekwencje tego, co się dzieje. Dam ci przykład.
Jest minimalne wynagrodzenie w każdym kraju. I to minimalne wynagrodzenie na przykład w Wielkiej Brytanii zależy od wieku. Że tam w wieku iluś tam lat, powiedzmy, to jest 5 funtów. A jak człowiek jest starszy, to to jest już prawie 10 funtów. Gdzieś będziemy w tych okolicach, nie? I moje anioły, czy to powinno być 10 funtów, czy to powinno być 15 funtów? Jak myślicie, minimalne wynagrodzenie? Według mnie to mogłoby to być równie 2 funty. Dlaczego? Dlatego, że to powinien być punkt wyjściowy. To jest jak drabina. Wyobraźcie sobie drabinę, nie? Tu kolejny szczebel, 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 nie? I nam się wydaje, że ta drabina gdzieś się kończy tu, że zaczynałam od 5 funtów, jak miałam lat 20, potem mi płacili 6, potem 7, potem była inflacja, to podwyższyli do 10, no i tutaj w takim razie jestem na 10, a będę mieć 10,50, jak będą podwyżki za rok albo za 2 lata, nie? To nie tak powinno być. Czy jest możliwe dostać wynagrodzenie nie 10 funtów na godzinę, ale na przykład 100 funtów na godzinę? Tak czy nie? Proszę wpisać w komentarzu, czy jest możliwe, aby otrzymać 100 funtów na godzinę wynagrodzenia. Dla tych osób, które tam jeszcze nie są pewne, to ja jeszcze powiem, czy jest możliwe otrzymywać... No dawajcie, najpierw o tą stówę. Dawać! Tak czy nie? Czy można dostać stówę na godzinę, 100 funtów na godzinę? Pisać mi tu w komentarzu, szybko, raz, dwa, trzy, pięć, bo nie będziemy do jutra. Tak, to wszystko zależy od nas, mówi Michał. Co jeszcze dawać? Ktoś jeszcze uważa, że można? Nie można, może ktoś napisze, że nie można, że to jest w ogóle niedorzeczne, że tak nie będzie. No. Tak, że zależy od nas. Dobrze. Michał, co jeszcze? Czy jest ktoś, kto jeszcze z tych kilkudziesięciu osób, które oglądają, które uważają, że być może można stówę, 100 funtów, 500 złotych dostać na godzinę? Jak myślicie? A czy waszym zdaniem jest możliwe dostać wynagrodzenie 1000 funtów na godzinę? Renata mówi, jest możliwe po osiągnięciu kwalifikacji. No, to nie o kwalifikacje chodzi, o coś innego. Czy jest możliwe, chociaż kwalifikacje też są ważne, czy jest możliwe 1000 funtów dostać na godzinę? Dawajcie. Jak myślicie, czy jest taka firma, do której ja w tym momencie mogłabym wejść, ja, Aleksandra Lert, i dostać 10 tysięcy funtów na godzinę? Za godzinę mojej roboty, czy ja mogłabym dostać 10 tysięcy funtów? Oczywiście, że tak! Tylko co? Jaki jest warunek? Słuchajcie, zastanówcie się. Jest firma, powiedzmy, sami Polacy tam pracują i oni dostają możliwość kontraktu zagranicznego. Kontrakt jest na 100 tysięcy funtów albo na 200 tysięcy funtów, ale oni nie mówią po angielsku, potrzebują, żeby ich szybko nauczyć angielskiego. I ja tam wpadam i ich przez tą godzinę Dam im takie narzędzia i dam im taką, uwaga, wartość, że to, co ja ich nauczę przez tą godzinę, da im wartość jeszcze większą. Czy jeżeli dzięki temu, co oni się nauczą u mnie przez godzinę, nie? Jeżeli oni dzięki temu będą w stanie zarobić 100 tysięcy funtów, czy oni mi zapłacą 10 tysięcy funtów za tą godzinę? Jeżeli ja przychodzę i przez godzinę nauczę ich tyle, że oni będą w stanie zarobić 100 tysięcy funtów, to czy oni zapłacą mi 10 tysięcy funtów za tą jedną godzinę? To proste. Bo dzięki tej wartości, którą ja do nich wnoszę, nieważne czy przez godzinę, czy przez dwie, czy przez pięć, nieważne ile godzin oni ode mnie otrzymują. Ważne jaką wartość. Jeżeli oni dzięki temu, co ja im daję, będą w stanie zarobić dziesięciokrotność, tylko głupi by nie zainwestował. I tak samo jest z tobą. Tak długo, jak będzie ci się wydawało, że ty dostajesz wynagrodzenie za godzinę, zawsze będziesz u dołu tej drabiny. Kluczem dla ciebie jest zrozumieć, że ty dostajesz wynagrodzenie adekwatne do wartości, którą wnosisz do danego przedsiębiorstwa. Ostatnio zaczęła u nas pracować Julcia na etat i Jula robi tam media społecznościowe, zarządza i tam, słuchajcie, ogarnęliśmy już tam wszystkie formalności i ja mówię do mojej Ani tak, ty Ania, idź tam jej powiedz, tej Julci, że teraz ma iść i zarobić na swoją pensję. A Ania mówi, spoko, powiem. Ani to nie zaskoczyło, dlatego że Ania usłyszała to samo, jak zaczynała ze mną pracować. Masz iść i zarobić na swoją pensję. Jeżeli ty, powiedzmy, dostajesz ode mnie 2000 funtów miesięcznie, powiedzmy, nie? To ty masz wnieść wartość do mojej firmy w wysokości 2000 funtów. Jeżeli nie wnosisz, jaki byłby powód, dla którego miałabym ci płacić? No przecież chyba nie za to, że przychodzisz i odklepiesz swoje godziny. No halo! Więc jeżeli ja widzę jako pracodawca, że Julcia dostaje 2 koła, powiedzmy, a wnosi mi 1000, to ja Julci płacić nie będę, ponieważ ona nie przynosi mi wartości, przynosi mi brak wartości, przynosi mi negatywną wartość, stratę. Ale jak ja zobaczę, że Julcia przynosi mi 3000, kiedy ja jej płacę 2000, to ja Julci zapłacę jeszcze z pocałowaniem w rączkę. Jak Julcia zacznie przynosić mi miesięcznie powiedzmy 10 tysięcy funtów za swoje 2000 wynagrodzenia, to ja jej dam podwyżkę i powiem, masz Julcia 3000.
Bo przyniosłaś mi 10. Jestem 7 na plusie. Twoja wartość przewyższa to, co ja tobie płacę. Ile tutaj było u nas osób, które pracowały w fabryce przy taśmie, zaczęły się uczyć języka angielskiego i zauważył to szef. Sam zauważył szef, że nagle ten pracownik, który był, przepraszam, że to powiem, robolem, jak taką maszyną, która wnosiła taką wartość, ile tam przerobiła. Ale nagle, ponieważ ten człowiek zaczynał mówić po angielsku, można się było już z nim komunikować, to on nagle wnosił dodatkową wartość. I takie osoby są ściągane z taśmy i przenoszone do biura, do pracy, żeby tam wnosiły jeszcze większą wartość. Jeżeli chcesz zarabiać więcej za granicą, czy też w Polsce, ty nie masz pracować więcej godzin, ty masz zwiększyć wartość, którą ty wnosisz do przedsiębiorstwa, w którym pracujesz. To jest naprawdę bardzo proste. Więc jeżeli jest ci w życiu trudno, to ty się nie denerwuj, że jest ci trudno. Ty się denerwuj, że ty nie masz umiejętności, żeby było ci łatwiej. Jeżeli ty mieszkasz za granicą, nie mówisz po angielsku i jest ci przez to trudno, to ty się nie wkurzaj na tych Anglików i na ten angielski, to taki trudny, ty się wkurzaj, że jeszcze nie masz umiejętności. I to nie chodzi o to, żeby się wkurzać. Ty, zróbmy to na pozytywnie. To ty nie masz o tym, żeby było ci w życiu łatwiej, masz o tym, żebyś miał takie umiejętności, żeby było ci łatwo. Rozumiesz? Czy to jest dla was jasne? Cytat Jima Rohna. Don't wish it was easier, wish you were better. Don't wish it was easier, wish you were better. Nie życz sobie, żeby ci było łatwiej. Życz sobie, żebyś był lepszy. Czy można już zaczynać? Uczyć się języka angielskiego. Można zaczynać w każdym momencie. Co więcej, Aniela Ciszak. Dziękuję Ci za ten komentarz, bo to mi przypomina. Anioły, proszę się zabrać do roboty. Proszę o podjęcie dzisiaj jednego małego kroku, który przybliży cię do Twojego celu. Jeden mały krok. Jeżeli jesteś taką osobą, która chce się uczyć języka angielskiego, proszę bardzo, na naszym kanale na YouTubie jest cała seria Łatwo i Powoli, rozmówki u Oli. Proszę obejrzeć sobie jeden odcinek dzisiaj Zapisać sobie jedno wyrażenie, jedno, i iść użyć go w pracy. Tego dnia albo następnego, albo w szkole. Jedno wyrażenie. Obejrzyj jeden odcinek, tam będziesz mieć 10 wyrażeń. Zapisz sobie tylko jedno i idź użyć go w życiu codziennym. Zrób jeden mały krok w kierunku twojego planu albo marzenia. Jeżeli będziesz to robić codziennie, to po roku będziesz już znać 365 wyrażeń. To jest całkiem sporo. Nie czekaj na lepsze dni, ty stań się lepszy. I z tym cię zostawię. No. Pracujmy, słuchajcie, mocniej nad własnym rozwojem, niż pracujemy wykonując tą pracę, która daje nam wartość, która daje nam wymierne zwroty do wartości, którą wnosimy. Chcesz zarabiać więcej? Zwiększ wartość, którą wnosisz. I tyle. Ja od rana wypatrywałam porannej motywacji, mówi Gosia Ela. Zdradzę Wam sekret. Na YouTubie, na naszym kanale Najlepsze Kursy Angielskiego stworzona jest playlista, na której znajdziecie 57 odcinków porannych motywacji. Więc jeżeli chcecie sobie posłuchać, coś się wydarzy w życiu trudnego i Wam to podetnie skrzydła, słuchajcie, wskakujcie na YouTube'a i słuchajcie sobie porannych motywacji. Jeżeli Wam to pomaga, to niech tak będzie. To niech tak będzie. Na YouTubie można oglądać cugiem 56 odcinków, jakby ktoś miał ochotę. Albo jakieś swoje wybrane można odsłuchać ponownie. Tak, żeby nie trzeba było grzebać, bo na Facebooku one są takie nie na playliście, bo nie ma playlist na Facebooku, a na YouTubie są, więc można do tego wracać. A ja życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić. Przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz świadomość tego, że to Ty jesteś panem swojej życia i swojego życia i że masz potencjał osiągać więcej i zyskiwać więcej poprzez zwiększenie swojej wartości na rynku pracy chociażby. Przez to, jaką wartość wnoszę do życia innych ludzi. Aha, bierzmy odpowiedzialność za siebie, za to, co nasze, nie? Niech nam będzie pod górkę, ale nie tak bezsensownie pod górkę, tylko mądrze pod górkę. Pod górkę, bo się rozwijamy, bo idziemy na szczyt. Moje anioły, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro w tym samym miejscu, o tej samej porze.